It's big ton.
Kiedy myślisz o Bośni i Hercegowinie, stolica Sarajewo prawdopodobnie przychodzi ci na myśl jako pierwsza. Jest jednak inne miasto w tym kraju, które jest równie popularne jak Sarajewo, a jest nim niewątpliwie Mostar. Jest to bardzo popularne miejsce, szczególnie wśród turystów. Do tego stopnia, że ludzie, którzy chcą zwiedzić Bośnię i Hercegowinę, upewniają się, że po Sarajewie znajdą czas na Mostar. Na przykład stwierdziliśmy, że 3 pełne dni wystarczą na Sarajewo. Mostar można zwiedzić w ciągu jednego dnia, jeśli się spieszysz, lub w ciągu 2 pełnych dni, aby podróż była bardziej komfortowa. Tak właśnie zrobiliśmy i spędziliśmy 2 dni na zwiedzaniu Mostaru. Istnieją 3 główne sposoby dotarcia do Mostaru z Sarajewa. Pierwszym z nich jest wynajem samochodu w Bośni i Hercegowinie, który jest naprawdę tani. Samochód można wypożyczyć średnio za 80 euro na tydzień. Wypożyczonym samochodem można przejechać 100 km ze stolicy Sarajewa do Mostaru w 2 godziny. Jest to najwygodniejszy i najbardziej bezstresowy sposób podróżowania. Inną opcją jest podróż pociągiem między tymi dwoma miastami. Chociaż pociąg oferuje autentyczne wrażenia z podróży, nie jest zbyt wydajny ze względu na ograniczoną liczbę odjazdów. Trzecią i najbardziej popularną opcją jest podróż autobusem ze stolicy do Mostaru. Jest to najmniej wygodny i najbardziej uciążliwy sposób podróżowania. Będziesz podróżować autobusami, które mają średnio 20 lat, przejeżdżając przez wąskie skrzyżowania ze średnią prędkością 40 km na godzinę. Tak więc podróż, która normalnie zajęłaby 1 godzinę na autostradzie, trwa prawie 3 godziny. Chociaż na terminalu w Sarajewie akceptowane są płatności kartą kredytową, urzędnik na terminalu autobusowym w Mostarze odmówił przyjęcia płatności kartą kredytową. Następnie poprosili nas o gotówkę. Moim zdaniem takie żądanie jest naprawdę absurdalne w dzisiejszych czasach. Możemy zrozumieć, że prywatne firmy nie akceptują kart kredytowych i chcą uniknąć podatków. Jest to jednak dość dziwne, że firmy nie akceptują kart kredytowych. Sprawia to wrażenie, że kraj jest 10 lat do tyłu pod względem rozwoju.
Dobrą rzeczą jest to, że hotele lub pensjonaty w Mostarze są tańsze niż w Sarajewie. Podczas gdy średnia cena za hotel w Sarajewie wynosi 80 euro za noc, apartament typu studio w Mostarze można wynająć za 50 euro za noc. Załóżmy, że jakimś cudem dotarłeś do Mostaru i chcesz poznać okolice zaraz po przyjeździe. Jeśli spojrzymy na mapę, zobaczymy, że znajduje się na południu kraju i na południe od stolicy Sarajewa. Chociaż liczba ludności różni się w zależności od różnych źródeł, możemy powiedzieć, że w mieście mieszka około 150 tysięcy osób. Miasto zajmuje powierzchnię zaledwie 97 km2. W tym sensie Mostar jest miastem, w którym można przejść z jednego końca na drugi. Należy jednak wspomnieć, że Mostar jest największym miastem w regionie Hercegowiny. Przez środek miasta przepływa jasno-niebieska rzeka Neretwa. Jeśli się tam wybierzesz, zobaczysz, że rzeka jest niezwykle niebieska i ma silny nurt. Jeśli przeanalizujemy miasto na wschód i zachód od rzeki, trzeba powiedzieć, że więcej chrześcijan mieszka po zachodniej stronie rzeki. Pochodzenie tej chrześcijańskiej populacji jest głównie chorwackie i bośniackie. Jeśli przejdziesz na wschodnią stronę rzeki, zobaczysz wzrost liczby meczetów i kobiet noszących chusty. Jednocześnie domy są bardziej wolno stojące i zbudowane w górzystym terenie. Ludzie ci stanowią muzułmańską większość Mostaru. Główna atrakcja miasta, Most Mostarski, znany również jako Stari Most, jest głównym powodem, dla którego miasto przyciąga tak wielu turystów. Jak myślisz, jakie znaczenie ma Most Mostarski, który sprawia, że miasto jest tak cenne i popularne? Jeśli przyjrzymy się pokrótce historii tego regionu, musimy wyjaśnić, że most ten został pierwotnie zbudowany w 1566 roku w czasach Imperium Osmańskiego. Od momentu wybudowania most pozostawał nienaruszony i aktywnie wykorzystywany przez 427 lat. Mówi się, że do budowy mostu użyto 456 kamieni o ogromnych kształtach. Fakt, że most mostarski pozostał nienaruszony przez setki lat sprawił, że z czasem stał się głównym symbolem miasta. W rzeczywistości mówi się, że nazwa miasta pochodzi od tego mostu. Co więcej, po wybudowaniu mostu region Hercegowiny stał się ważnym miastem handlowym i zyskał na znaczeniu. Niestety, to historyczne dziedzictwo doznało nieodwracalnych szkód podczas krwawych wojen w Bośni i Hercegowinie w latach 90. W 1992 roku Serbowie po raz pierwszy próbowali zniszczyć most. W 1993 roku chorwackie czołgi rozpoczęły ataki mające na celu spowodowanie większych i bardziej niszczycielskich uszkodzeń mostu. W listopadzie 1993 roku most nie był już w stanie wytrzymać uszkodzeń i został całkowicie zniszczony. Po uszkodzeniu i zniszczeniu most zaczął pojawiać się w takim stanie. Masywne kamienne bloki mostu zostały zanurzone w wodach rzeki Neretwy. Most był jednak przez wieki symbolem tolerancji i kultury. Był to symbol, który zjednoczył muzułmanów i Chorwatów oraz promował dobrą wolę. Jednak zniszczenie mostu podczas wojny zasygnalizowało chęć odrzucenia wielokulturowego dziedzictwa miasta.
Po wojnie Brytyjczycy zbudowali tymczasowy żelazny most, który zastąpił ten zniszczony. Inne mosty w rejonie Mostaru również zostały zniszczone w tym okresie i konieczne było w jakiś sposób połączenie dwóch brzegów rzeki. Dzięki wsparciu UNESCO i Banku Światowego most został odbudowany w 1997 roku zgodnie z oryginalnym projektem. Oryginalne kamienie mostu zostały usunięte z koryta rzeki za pomocą dźwigów, a te w dobrym stanie zostały ponownie wykorzystane. W lipcu 2004 roku most został całkowicie przebudowany i ponownie otwarty dla publiczności, pozostając wiernym oryginalnemu projektowi. W 2005 roku most został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, a dziś jest największą atrakcją Mostaru. Obecnie most ma 24 metry wysokości i 30 metrów długości. Jego szerokość wynosi 4 metry. Z mostem związana jest również tradycja. Zgodnie z tradycją mężczyźni z Mostaru skakali z mostu przed swoimi ślubami, aby udowodnić swoją odwagę narzeczonym lub dziewczynom. Dziś tradycja ta jest kontynuowana, ale obecnie odbywa się to głównie w celach turystycznych. Profesjonalni nurkowie wspinają się na szczyt mostu, aby przyciągnąć uwagę turystów i zbierać datki. Następnie wskakują do rzeki. Te skoki naprawdę oczarowują turystów wokół mostu i oferują im wizualną ucztę. W zamian nurkowie proszą widzów o dobrowolne datki. Należy również zauważyć, że chociaż Mostar jest obecnie zarządzany przez wieloetniczny rząd, podziały etniczne, które rozpoczęły się podczas wojny w latach 90., nadal istnieją. Chorwaci mieszkają po zachodniej stronie rzeki, a muzułmanie po wschodniej. Z drugiej strony Serbowie w dużej mierze opuścili miasto podczas wojny. Przeanalizujmy zarówno muzułmańską część miasta, jak i obszar nieturystyczny, w którym mieszkają Chorwaci, za pomocą naszego własnego materiału filmowego. Gdy tylko wjedziesz do wschodniej części Mostaru, zauważysz obecność muzułmanów. Prawdopodobnie zobaczysz kobiety z chustami na głowach i długimi sukienkami zakrywającymi ich ciała, nadchodzące z przeciwnego kierunku. Większość domów i meczetów, w których mieszkają, wydaje się być ustawiona na zboczach gór. W centralnej części wschodniej strony rzeki znajduje się jednopasmowa droga asfaltowa z wieloma sklepami wzdłuż niej. Niektóre z tych sklepów to prywatne piekarnie, kwiaciarnie, kawiarnie i inne firmy, podczas gdy inne to banki i biura rządowe. Istnieje system autobusowy do transportu w obrębie miasta, ale nie jest on zbyt wygodny. Dokładniej mówiąc, nie jest preferowany przez mieszkańców. Wynika to z faktu, że Mostar jest naprawdę małym miejscem i większość mieszkających tam rodzin ma własne samochody. Niektórzy używają nawet elektrycznych hulajnóg lub rowerów, aby dostać się do pracy i szkoły.
Jeśli chcesz zwiedzić bazar, zobaczysz ludzi jeżdżących na rowerach z jednego miejsca do drugiego. Rzeczywistość żebraków, która jest nieunikniona na Bałkanach, nie da ci spokoju w tym mieście. Żebracy pochodzą głównie ze społeczności cygańskiej. Ludzie ci nie przypominają Chorwatów ani muzułmańskich Bośniaków. Cyganie często popychają swoje dzieci i proszą o pieniądze. Niektóre dzieci są tak zuchwałe, że sięgają do kieszeni. Z tego powodu zalecam zwracanie uwagi na żebrzące dzieci. Jeśli spojrzeć na twarze okolicznych mieszkańców, wydają się oni nieco ponurzy, być może ze względu na skutki zmieniających się warunków pogodowych. Ludzie wydają się żyć w dobrobycie i pokoju, ale wydaje się, że brakuje im odrobiny radości w życiu. Uważnie obserwowałem miejscowych i o ile nie próbują ci czegoś sprzedać, nie uśmiechają się zbyt często. Mają spokojną i stałą codzienną rutynę. Większość ludzi jest wysoka. Większość miejscowych mężczyzn i kobiet w Mostarze była wyższa niż 170 cm. Są wysocy i szczupli. Nie widziałem otyłości w mieście. Większość dzieci, dorosłych i osób starszych w mieście wszędzie chodzi pieszo, więc są w ciągłym ruchu. Ludzie dużo się ruszają, więc nie wydają się mieć problemów z wagą. Z drugiej strony, kobiety w Bośni i Hercegowinie mają jeszcze jedną godną podziwu cechę. Widziałem to wyraźnie zarówno w Sarajewie, jak i Mostarze. Nie ma segregacji zawodowej między kobietami i mężczyznami. Na przykład w Sarajewie widziałem fryzjerki strzygące mężczyzn. W Mostarze widziałem kobiety pracujące w restauracjach i kawiarniach, dźwigające ciężkie skrzynki z napojami i przenoszące je na duże odległości. Ludzie są naprawdę pracowici i starają się zarabiać pieniądze. Ale jeśli zapytasz mnie, czy dobrze zarabiają, odpowiem, że nie. W Bośni i Hercegowinie, jeśli nie jesteś właścicielem firmy i jesteś tylko pracownikiem, twój miesięczny dochód w Mostarze wynosi od 700 do maksymalnie 1000 euro. Ludzie zarabiają mniej niż 1000 euro miesięcznie i pracują około 10 godzin dziennie. Co więcej, głównym źródłem dochodu w kraju jest sektor usług turystycznych. Ponieważ Bośnia i Hercegowina nie jest krajem o globalnej produkcji, warunki życia i warunki ekonomiczne nie są zbyt dobre. Dlatego też gdziekolwiek pójdziesz na bazarze w Mostarze, zobaczysz sklepy związane z sektorem usług. Podczas gdy niektórzy sprzedają pamiątki, większość firm jest związana z żywnością i napojami. Jest tu wiele pizzerii, lodziarni i restauracji mięsnych. Restauracje na bazarze w Mostarze są droższe niż te w Sarajewie. W Sarajewie za porcję mięsa zapłacimy średnio 6 lub 8 euro, ale w Mostarze są restauracje wzdłuż rzeki. Jeśli zamówisz jedzenie w tych restauracjach, powinieneś spodziewać się, że zapłacisz około 15 euro za osobę. W rezultacie osoby podróżujące z ograniczonym budżetem zazwyczaj jedzą w lokalnych restauracjach z dala od mostu. Z drugiej strony, najpopularniejszym miejscem do robienia zdjęć przez turystów w Mostarze jest oczywiście widok na most. To naturalne, że chcą robić zdjęcia. Ludzie latają tysiące kilometrów, aby zobaczyć ten most i robić zdjęcia do woli.
Na pytanie, gdzie najlepiej robić zdjęcia, ludzie wolą brzeg rzeki poniżej mostu. Musisz być szybki, jeśli chcesz robić tam zdjęcia, ponieważ ktoś może cię zaatakować w każdej chwili. Chodzenie po moście jest nieco utrudnione. Na podłodze mostu znajdują się wystające i liczne poziome kamienie. Jeśli idziesz bez patrzenia na ziemię, na pewno nadepniesz na te kamienie i ryzykujesz upadek. Ponadto most jest zawsze zatłoczony. Dlatego trzeba uważać, aby nie wpaść na ludzi wokół siebie i starać się chodzić bez nadeptywania na kamienie. Patrząc na twarze turystów, można zauważyć, że większość turystów odwiedzających Mostar to Turcy, Japończycy i ludzie z sąsiednich krajów bałkańskich. W rzeczywistości łatwo jest stwierdzić, z jakiego kraju pochodzą ludzie, po językach, którymi mówią, gdy przechodzisz obok. Kolejnym pięknem miasta jest jego atmosfera, która oderwie cię od wszystkich zmartwień. W wielu miejscach w Mostarze można usłyszeć dźwięk nieustannie płynącej rzeki. Co więcej, dookoła zobaczysz bujne zielone drzewa i napotkasz czyste środowisko. Jeśli przyjeżdżasz do Bośni i Hercegowiny z kraju, w którym powietrze jest zanieczyszczone, poczujesz różnicę w jakości, oddychając czystym powietrzem tego kraju i Mostaru. Większość osób odwiedzających Mostar w celach turystycznych może myśleć, że miasto składa się tylko z mostu i budynków wokół niego. Jednak w zachodniej części miasta toczy się naprawdę nowoczesne życie. Jeśli odwiedzisz chrześcijańską część Mostaru, na ulicach zobaczysz wiele chorwackich flag. Jest to kolejna wskazówka, że Chorwaci mieszkają w zachodniej części miasta. Gorąco polecam odwiedzenie nieturystycznych części miasta. Zobaczysz, że wiele budynków jest podziurawionych kulami, podobnie jak w Sarajewie. Struktury te zachowały się od czasów wojny i nie zostały odrestaurowane. Korzystanie z pojazdów w chorwackiej części miasta jest również dość nowoczesne. Rzadko słychać klaksony samochodów, a gdy przechodzisz przez przejście dla pieszych, samochody nadjeżdżające z naprzeciwka zawsze ustępują ci pierwszeństwa. W tym sensie możemy powiedzieć, że mieszkańcy Mostaru są wykształceni i mają kulturę ruchu drogowego. Ponadto ulice są w większości czyste i nie ma śmieci na ziemi. Asfalt wygląda na całkiem nowy i wydaje się, że został odnowiony w ciągu ostatnich 5 lat. Cena benzyny na stacjach benzynowych wynosi 2 marki bośniackie za litr. Można więc przyjąć, że średnia cena za litr wynosi 1 euro. Na tej podstawie można porównać ceny benzyny w Mostarze z cenami w kraju. Jeśli spojrzymy na budynki, w których mieszkają Chorwaci, to w przeciwieństwie do muzułmanów preferują oni wieżowce. Muzułmanie we wschodniej części miasta mieszkają w bardziej wolno stojących domach, które przypominają domy wiejskie. Budynki, w których mieszkają Chorwaci, mają średnio 30 lat. Większość z nich pochodzi z czasów jugosłowiańskich i nadal wygląda solidnie. Wygląd zewnętrzny budynków jest wyblakły i wymaga odmalowania.
Jednak mieszkańcy Bałkanów nie przywiązują dużej wagi do wyglądu zewnętrznego budynków. Inwestują więcej we wnętrza. Kiedy więc wejdziesz do budynku, który z zewnątrz wygląda na wyblakły i stary, zauważysz, że zobaczysz, że ludzie wydali pieniądze na wnętrza swoich domów i mieszkają w nowoczesnych, dobrze zaprojektowanych domach. Po bokach i wokół budynków znajdują się również ciągłe rysunki artystyczne. Rysunki te nie wyglądają profesjonalnie i prawdopodobnie zostały wykonane przypadkowo przez ludzi na ulicy. Niemniej jednak artystyczne rysunki nie są blokowane ani cenzurowane przez władze Mostaru. Innymi słowy, ludzie mogą nadać swojemu miastu wygląd, jakiego pragną. Jednak znalezienie nieruchomości na wynajem długoterminowy w dobrym stanie może być pewnym wyzwaniem dla kogoś, kto chce mieszkać w Mostarze. Wynika to z faktu, że sektor nieruchomości w mieście nie jest niestety zbyt rozwinięty. Większość ludzi mieszka we własnych domach, apartamenty dostępne do wynajęcia w mieście są w większości zorientowane na turystów. Firmy uważają, że bardziej opłacalne i rozsądne jest wynajmowanie swoich apartamentów turystom codziennie lub co tydzień. Dlatego też, jeśli szukasz miejsca do wynajęcia w Mostarze, liczba apartamentów do rozważenia może być śmiesznie mała. Na przykład znaleźliśmy dwie nieruchomości do wynajęcia ze zdjęciami na tej lokalnej stronie nieruchomości. Jeden z tych apartamentów ma miesięczny czynsz w wysokości 600 marek bośniackich, co stanowi równowartość 300 euro. Drugi apartament jest bardziej nowoczesny i jest wynajmowany za 900 marek bośniackich miesięcznie, co stanowi równowartość 450 euro. Dla kogoś z miesięcznym dochodem w wysokości 1500 euro lub więcej, te ceny wynajmu mogą być całkiem rozsądne. Samochody w mieście są podobne do tych w Sarajewie pod względem równowagi. Połowa ludzi jeździ samochodami, które mają więcej niż 10 lat. Druga połowa jeździ nowoczesnymi samochodami z automatyczną skrzynią biegów. W mieście nie zobaczysz wielu ultraluksusowych samochodów, ponieważ jazda ultraluksusowymi samochodami w Mostarze nie ma większego sensu, moi przyjaciele. W mieście o powierzchni 97 km2 nikt nie uważa, że jazda Porsche ma sens. Życie tam jest niezwykle skromne i proste. W całym mieście można zobaczyć znaki ograniczenia prędkości. Nawet jeśli masz ultraluksusowy samochód w tym mieście, ograniczenie prędkości wynosi 30 lub 40 km na godzinę w większości obszarów. Ciekawa sytuacja panuje również na cmentarzach w mieście. W Bośni i Hercegowinie na nagrobkach umieszcza się zdjęcia zmarłych. Widziałem to nie tylko w Mostarze, ale także w Sarajewie. Jeśli tam pójdziesz, zobaczysz portrety zmarłych na nagrobkach. A jeśli nie jesteś zaznajomiony z tym w swoim kraju, uznasz to za interesujące. W mieście nie ma codziennego targu warzywnego. Ludzie kupują owoce i warzywa w kioskach i supermarketach. Chciałbym podsumować moje ogólne spostrzeżenia na temat Mostaru. Moim zdaniem głównymi elementami, które utrzymują miasto przy życiu, ożywiają je i czynią turystycznym, są dzieła i naczynia pozostawione przez Imperium Osmańskie.
Miejscowa ludność stworzyła sektor usług w mieście z dziedzictwem pozostawionym przez Osmanów. Starają się zwiększyć atrakcyjność miasta, wykorzystując dziedzictwo pozostawione przez Turków, elementy historyczne, tradycyjne motywy i kebaby, takie jak döner. Dzięki temu miasto zarabia obcą walutę, a gospodarka Mostaru jest utrzymywana przy życiu. To wszystko, jeśli chodzi o nasze spostrzeżenia na temat Mostaru. Do zobaczenia w następnym filmie.